Siemka, przede mną misja Miara Szacunku. Jest to kolejna misja związana z świętem Oskoreia. Ale widzę, że muszę poczekać do nocy, żeby porozmawiać z obłąkanym mnichem.
The Grim Rider approaches!
Tak, no muszę poczekać na noc.
Wonder not, wise one.
No i spoko. Teraz chyba się uda. W zasadzie cóż, wcześniej się zastanawiałem, jak zrobić misję honorowe łowy.
All falls into place.
Okazało się, że
The pattern comes into focus.
tę misję starczy...
Does it now?
A rune of protection writ large on the longhouse.
Tę misję zrobi się robiąc inne
The restless put to rest.
poboczne zadania związane ze świętem Oskoreia, także misję honorowe łowy mi zaliczyło.
The people prepared for the hunt.
No i stąd jestem teraz w tej misji.
I think you're less mad than you let on, Monk. But I have to disappoint you. There will be no hunt.
Will there not? Even now, powerful forces gather.
No i cóż, zobaczymy, czy będę musiał się mierzyć z dzikim gonem, niczym Geralt.
We're not out of the woods yet.
The gods are angry! I'll never doubt you again, Uncle.
Did we do something wrong?
What does this mean?
The Wild Hunt.
Everyone, listen. The Wild Hunt will not come for us this night.
How do you know that?
Because I've seen the courage and skill of our people. We've come together, Norse and Saxon alike, to meet great challenges. And because I know that when people are united and strong, they earn the respect of the gods!
The gods are with us.
Co? Ale pierdolenie, dawać mi tu Eredina i kompanię. Kuźwa. Ale szybka misja. Ja sądziłem, że się pobije z tym dzikim gonem. No cóż. Dobra. Dzięki wielkie, że byliście. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hej.